Upalatora już mamy wstępnie wykąpanego. Przód był już złożony, trzeba było odjechać. Wykąpaliśmy też motor i teraz jest czyściutki. I kierownik zgłaszał, że leci paliwo gdzieś, czuje ropę. No i nasz kierownik się nie mylił, ma nosa, był lekki wyciek na rurce w wtrysku. Więc teraz jeszcze będziemy sprawdzać po myciu jakiekolwiek wycieki, bo gdzieś tu leciało nam z układu chłodzenia. I zabieramy się za tył, mamy zdjęte bębny. Tu już czyściutko, wymyte, reduktor umyty, tylne mosty jeszcze też trochę, ale zdjęliśmy bębny i zobaczcie, co jest w środku, więc lekka miazga, z tyłu też, w drugim już czyściutko, ale jeszcze teraz przy zdjętych kołach lepiej się będzie myło. No i najgorsze to tu na zobaczcie, co to jest, wszystko. Wszyscy tu